Czy ubiera się pani w tego typu sklepach?
Nie.
A zaglądała pani?
Po prostu powiedziałam was.
A może się pani wstydzi?
Nie, dlaczego mam się wstydzić?
Może to je, myśli pani, że to...
Mam tyle, mam tyle rzeczy, że nie potrzebuję w starych chodzić.
Czy ubieracie się w second handach?
E, nie, bo nie znajdujemy takich sklepów tutaj.
Tutaj jest, na Pomorskiej.
Aha, nie zauważyłam, jeśli byłby tu jakieś fajne ciuchy. Myślę, że tak.
Wstąpisz?
Tak, tak, myślę, że tak.
Jakby mogła Pani scharakteryzować klientów przychodzących tutaj?
Proszę pana, głównie osoby starsze przede wszystkim, trochę młodzieży, studentów oraz osoby, które szukają czegoś ciekawego, niepowtarzalnego.
Jak dokonuje Pani selekcji towaru?
Towar przychodzi w workach, jest zaplombowany, trzeba go rozpakować, przeprać, przeprasować, zobaczyć, co to jest. Część wyrzucić, część na wieszaki.
No różni ludzie, i starsi, i młodzi, bardzo eleganccy, i biedni. To są takie zakupy po kilkanaście złotych. I nie krępują się. Tak, i to są stali klienci z całej Łodzi. Akurat tak się składa, że tutaj są te dwie przychodnie, szpital i tu jest mnóstwo ludzi z całej Łodzi.
Czy duża konkurencja jest na rynku?
No myślę, że w tej chwili tak.
Czy minął już wstyd społeczny, jeśli chodzi o kupowanie w tego typu sklepach?
Myślę, że to nie jest żaden wstyd.
Lubię tu przychodzić. Głównie kupują, uważam, młode dziewczyny i przez to się fajnie ubierają. Są nietuzinkowe, no.
Cześć dziewczyny, widzę, że ładnie ubrane jesteście. Czy korzystacie ze sklepów second hand?
Raczej nie.
Yy, uważacie, że to jest wstydliwe, czy nie możecie czegoś dla siebie znaleźć?
Nie, po prostu nie chce mi się chodzić po sklepach, kiedy, kiedy mogę wyjść na Pietrynę i tam znaleźć coś.
Droższego!
No fakt, ale nie, nie wiem, tak jakoś wyszło.
Dobra, a koleżanka?
Nie, ja także nie korzystam z sklepów.
Nie mam serca do czekania, do liczenia, do zbierania. Nie, mnie nie zrozumie pan.
Y, tak, ubieram się.
Yy, I uważa pani, że nie jest to wstydliwy aspekt społeczny, że...
Nie, absolutnie nie, bo są tam rzeczy i nowe.
Tak?
I bardzo dużo ludzi się tam ubiera i nawet handlują tym.
Czyli spotyka też pani ludzi bogatych o wysokim statusie materialnym?
Oczywiście, że tam. Wszystkie, y, każdy pokrój ludzi tam się ubiera, naprawdę, proszę wierzyć. I młodzi, i starzy, i, i bogaci, i biedni.